I się pali, dobrze pali, nie?
Życie jest piękne. Niestety trzeba umieć z niego korzystać.
Siemandero, siemandero, Łukasz z Dubaju, witam Was w ten super słoneczny dzień. Mamy trzydzieści dwa stopnie, zdecydowałem się zapalić sziszę, bo nie mam jointów. Eee, również zdecydowałem napić się z Wami wspólnie kawy, ponieważ zdecydowałem, że pójdę pobiegać za dwadzieścia minut, a piwo mi się chłodzi w lodówce na później. W dzisiejszym odcinku powiem Wam krótko i zwięźlej na temat, i w sumie nie wiem, czy zwięźlej na temat, jak przeszedłem swoją chorobę na koronę, swój COVID. W skrócie, poleciałem do Polski na ślub kumpla, dwa tygodnie imprezowałem, potem w ostatni dzień pojechałem zrobić test i wyszedł pozytywny, musiałem siedzieć dziesięć dni w domu, policja mnie nie sprawdzała, był to niepotrzebny stres, no i tyle. I teraz moglibyśmy zakończyć vloga, ale jeszcze wam trochę rzeczy powiem. Przerwa na bucha. Ogólnie strasznie stresowa sytuacja, nie odczuwałem tego tutaj przed przylotem w ogóle, bo tutaj nie jest to tak na każdym, wiecie, kroku gdzieś nie obrócisz, to nie ma, że tyle zachorowań, tyle tego, tu to, tu maski, tu zamknij, tu to, nie ma tego. Gdzie w Polsce jest masakra taka i nawet ludzie świadomi, ludzie młodzi, moi rówieśnicy, jak widziałem, jak panikują czasem, no to po prostu, no śmiać mi się chciało, nie neguję tego, niektórzy przechodzą tą chorobę bardzo ciężko, niektórzy umierają, ale to też się zdarza z różnymi innymi chorobami. Ja przeszedłem ją akurat bardzo łagodnie, nie, nie ogarnąłem w ogóle, że, że jestem chory, straciłem węch chyba na, na trzy dni, w sensie, że nie czułem tak bardzo intensywnie, ale czułem na przykład kawę, ale jakiś tam takich, no, no swój perfum na przykład słabiej, słabiej czułem. E, smak chyba przez jeden dzień, może przez dwa. Szczerze naprawdę nie ogarnąłem, bo myślałem, że po prostu dopadł mnie dwutygodniowy yy, taki kac, taki wiecie, moje, moje ciało po prostu powiedziało, weź trochę zbastuj, yy, musimy chwilę odpocząć kilka dni. Yy, także no u mnie to przebiegło bardzo spokojnie, yy, no i tyle, no naprawdę niepotrzebny stres, niepotrzebna nagonka na to wszystko, naprawdę. Yy, no bądźcie świadomi, bądźcie świadomi, po prostu nie dajcie się omamić o tu, o tłumo, Nie wiem, słowa mi zabrakło. Ale chyba zrozumieliście skąd, skąd ten, ten, z kontekstu. Nie dajcie sobie wciskać bajek. No, em, w Dubaju, w Dubaju jest luz, imprezy są otwarte. Najlepszy, najśmieszniejszy, powiem wam taki fakt, jak jestem właśnie czasem na imprezie, to jest, no wszyscy muszą siedzieć przy stoliku, ale przychodzi C I D, czyli policja, yy, ten, po cywilnemu. I wtedy od razu jest cynk, cały, wszyscy ochroniarze chodzą dookoła tutaj yy, i mówią, wszyscy siadają do, dookoła swoich stolików, bo nie można tańczyć. Muzyka jest cicho, przychodzi policjant, przechodzi się, wychodzi, muzyka do góry, wszyscy tańczą. Taki mały news. Eee, mi akurat w Polsce miałem ochotę pójść na kilka imprez, bo tutaj jeszcze nie było otwarte, no i przyjechałem do Polski, na drugi dzień wszystko zostało zamknięte. Eee, w ogóle fart, że się udało e, być na tym weselu u Biza. Eee, no, wszystko się pozamykało w Polsce i ogólnie taka straszna jakaś taka propaganda tam, tam, tam była, wiesz. Moja mama cały czas też y, była zestresowana moim w ogóle wylotem, czy ja dam radę wylecieć, wiecie, sprawdzała różne też wiadomości, też się niepotrzebnie stresowała. Ja się niepotrzebnie też tym wszystkim stresowałem. No także tyle. Jak macie jakieś pytania, no to piszcie śmiało w komentarzu. Bądźcie świadomi, korzystajcie z życia. <laughs> Ja na święta nie przylatuję, nie ruszam się nigdzie stąd w stronę Europy, bo po prostu nie potrzebuję stresu, tu mam wszystko pod, pod, pod kontrolą, że tak powiem. Mogę sobie wyjść na motor, mogę wyjść do kawiarni, do klubu, do restauracji. Maski trzeba nosić na zewnątrz, ale to też jest tak, że no wiadomo, w centrum handlowym trzeba mieć założoną, ale już na zewnątrz, no już chodzisz, no to to wszystko jest taka kwestia, wiecie, policja po prostu to trzeba proszę założyć maskę albo zasunąć na nos i tyle. Ja ogólnie jak wychodzę z psem tu się po osiedlu, to w ogóle maski żadnej nie zakładam. Ludzie też nie widzę, żeby aż tak strasznie już przestrzegali. Po prostu wszystko tutaj w, w Dubaju się, się luzuje. Zostaje otwarta granica teraz dwudziestego czwartego z Abu Dhabi, że też nie trzeba, że wjeżdżając do Abu Dhabi mieć korona testu. No, także no, no, tu się wszystko luzuje, nie mam zamiaru się wracać do Europy, się stresować. No cóż, to będą moje drugie święta poza domem, ale no tak się zdarzyło. Ten rok ogólnie był bardzo taki, taki to był fajny challenge taki ten rok. Ale zrobię filmik podsumowujący rok dwa tysiące dwudziesty troszeczkę później. Chociaż w sumie ty, już mamy koniec roku. Chwila, przerwa.
To może zrobię, jak będę miał czas, teraz już się renderuję inny vlog. E, dziękuję za Waszą uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam dużo zdrowia, e, zachowujcie dystans, nie pomiędzy sobą tylko, ale również dystans do wszystkich informacji, jakie dostajecie. E, zapraszam Was serdecznie do subskrybowania tego kanału. E, no i tyle. Pozdrawiam Was. Aloha. Mam nadzieję, że macie tak samo dobry humor jak ja i jak moja wyluzowana koszulka na surfing, którą dostałem od Proziego, którą bardzo lubię, bo jest luźna. Zapaliłbym sobie jointa. <laughs> Kończymy to.